I z tej okolicy będę jechał w kierunku drogi krajowej numer 14, wylotówki z Łodzi w kierunku obwodnicy, w kierunku drogi S14, jednej z obwodnic, tak naprawdę w tej jednej z dróg,
Za 500 metrów skręć w prawo.
które tworzą taką swoistą obwodnicę Łodzi, takie kółko wokół Łodzi. Tak więc kieruję się już powolutku w stronę właśnie wylotówki.
Skręć w prawo.
Jadę tutaj chyba gdzie taksówka, w ulicę Denną. Oj, tutaj też dosyć wąsko. Trzeba się wymijać z pojazdami z przeciwka, zjeżdżając tutaj na pobocze. Oczywiście zjeżdżając na pobocza, zostawiając miejsce pojazdom z przeciwka, patrzmy też, co się dzieje za nami. Żeby to nie było tak, że zjedziemy na pobocze, a tak naprawdę i tak nikt nie przejedzie, bo nie zostawimy na tyle miejsca, żeby na przykład jadący za nami mógł się też w takim miejscu zmieścić. Więc myślimy, moi drodzy, jadąc tego typu drogami. Też ciekawy odcinek. Pierwszeństwo bym tutaj musiał ustąpić tym, którzy już na tej zwężce by tutaj byli. Znowu mamy przykład typowo łódzkiej drogi. Pomysł na biznes: założyć warsztat specjalizujący się w naprawie zawieszeń w Łodzi. To naprawdę złoty interes byłby. Boże święty.
Jak tu żyć? Jak tu jeździć po takiej drodze? A my narzekamy, że Podlesie jest fatalne. Przecież Podlesie to jest autostrada. Przy tym, co jest tu.
No, nazywa się Słońca. Albo ku słońcu.
Jakby komuś po operacji.
No.
No to by się to fajnie pościskało.
Nie wytrzymał bez bólu.
Pozaciskało się. A później to po prawej.
Ale tu jest ogrom takich dróg.
Do szewca i do szewca.
Boże. U nas czy na Śląsku to są chociaż szkody górnicze, więc można powiedzieć, że są dziury, bo się to wszystko zapada. Bo jest wszystko, co się dało pod nami wybrane. Ale tu...
Też można wybrać. To może też powybierać. Fungel, fungel. Bo to teraz tego fungla nie ma.
O, jedziemy przez pas startowy.
O.
No to już są te naprowadzające te do pasa, nie?
Za 200 metrów skręć w lewo.
Boże, wreszcie normalna droga. Wreszcie normalna droga.
Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo.
W lewo i w prawo.
W ulicę Polarną będę skręcał. W prawo.
Skręć w prawo.
Mam nadzieję, że nie taka jak poprzednio.
No bo droga troszkę ładniejsza.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Bo to jest jakby przyasfaltowane te z tyłu na plecy.
Tutaj po płytach się jedzie.
Te z tyłu na plecy. Ta kostka. Trening.
Ale do jakiejś chyba normalnej dojeżdżamy, bo autobus tam jeździ. Chociaż gdzie tutaj jest normalna droga? Mówię, no ładne miasto, bo ciężko powiedzieć, że Łódź jest brzydka.
Skręć w lewo.
No jest ładnym miastem, ale drogowo no strasznie. Jest, na horyzoncie już jest droga krajowa numer 14, za 1,5 kilometra, ulica Pabianicka.
Na którą sobie wyjadę na wylotówkę właśnie w kierunku drogi S14, czyli jednej z łódzkich obwodnic. Tutaj taka dość fajna,
Za 400 metrów skręć w prawo.
długa prosta. Oczywiście przypominam, że cały czas jesteśmy w obszarze zabudowanym, więc tutaj nie szarżujemy na tej prostej. Co więcej, próg zwalniający przed przejściem dla pieszych. Nie pierwszy w Łodzi takie punktowe
Skręć w prawo.
placki położone. Tutaj w zasadzie wyjeżdżając miałem prawy pas dla siebie, bowiem pojazdy, które jadą ulicą Pabianicką, czyli drogą numer 14, z prawego pasa za skrzyżowaniem powinny nieco odjeżdżać w lewo. Natomiast jak widzieliście, i pojazdy przede mną, i ja gdzieś bardzo ostrożnie do tego podeszliśmy. Myślę, że prawidłowo, bo zdarzały się pojazdy, które kierujący, nie pojazdy. Zdarzali się kierujący, którzy po prostu chcieli prosto, nie patrząc, że ich pas ruchu jest poprowadzony po lekkim skosie. Natomiast tutaj mam skrzyżowanie z wyłączoną w tej chwili sygnalizacją świetlną. Tutaj oczywiście ciąg Pabianickiej jest drogą z pierwszeństwem.
Jedziemy pomału, upewniamy się, że nikt tutaj nie wyjeżdża. O, tutaj do wypadku doszło. Miejmy nadzieję, że tylko do kolizji oczywiście. Wyłączona sygnalizacja, no i tak się to później kończy, jak wszyscy przyzwyczajeni do tego, że ta sygnalizacja cały czas działa. Tam mieliśmy przykład obok, gdzie kierujący bardzo gwałtownie hamował, bo przed nim zaczęły pojazdy również hamować. I jak niewiele brakowało, a też doszłoby do zdarzenia drogowego.